Więc możemy sobie y, zacząć też e, przygotowanie. Marcin, jesteś?
Tak, jestem.
Chciałbyś zacząć?
Tak?
No to git. Już pobieram twojego prepa i możesz e, lecieć. A jak to dzisiaj widzisz po... Mm, no ciężko powiedzieć, że po dłuższej przerwie, bo już wczoraj wróciłeś, ale e, po jednodniowym dniu plus dłuższa przerwa. E, Też wczoraj nie mieliśmy okazji omówić twojego, e, t- twojego przygotowania, więc, e, więc ciekawy jestem, jak, jak widzisz tą sytuację aktualnie.
Yy, Jeżeli chodzi o dane, to dzisiaj mamy dane o szesnastej tylko. <clears throat> Wskaźnik zaufania konsumentów i miejsce pracy w turystyce, więc nie są to jakieś super ważne dane. Yy, Jeżeli chodzi o wczorajszą sesję, no to po piątkowej sesji utrzymaliśmy się w value miesięcznym powyżej zamknięcia z piątku.
Mhm.
To było istotne z punktu widzenia takiego średniego terminu. Konsolidacyjna sesja, więc jakaś budowa bazy pod wybicie. No ale zakładam, że tutaj możemy jeszcze przetestować te dołki, te dołki z wczorajszego value at low, czy mm, ewentualnie zejście na dolną bandę miesięczną. No gdzieś to jeszcze jest kwartalna, no ale to e, bardziej patrzyłbym na tą miesięczną.
Mhm. Ale w takim sensie, żeby gdzieś tam zejść i, bo tam zostawiliśmy poor low, co nie, na, na tym profilu i, i gdzieś tam patrzysz na to z perspektywy właśnie przetestowania tego i sprawdzenia, co jest niżej, czy, czy jak?
Yy,
Bo dwadzieścia trzy pięćdziesiąt to tam jest poor low zrobione na, w trakcie wczorajszej sesji. No zresztą nawet patrząc na ten, na ten wykres tutaj u ciebie y, z, ze strefami, no to widać, że co prawda to poor low było zrobione tu, a te, te zejścia tutaj też no, praktycznie te same poziomy, no i nie było jakiegoś wyładowania, nie? To było zejście, ubicie, zejście, ubicie, później znowu tu ubili i poszli. Tak naprawdę te, te low, co tutaj było robione, to nie było przetestowane, więc tak jak mówisz tutaj, e, jak najbardziej może mieć jakąś próbę zejścia, przetestowania tego i gdzieś tam walnięcia w dół, wybronienia tego na miesięcznym i później ewentualnie powrót do wzrostów, nie?
Dokładnie tak, chociaż faktycznie nie... Nie, słychać mnie?
No, no, no.
No właśnie, bo mam nawet zablokowany przycisk. Nie wiem, jak to zrobiłem. Chyba czas przytrzymywania może go blokować. Faktycznie przyznam się, że nie zwróciłem uwagi na to poor low i, i muszę bardziej zwracać uwagę na market profile, mimo tego, że ten profil tam łączy, analizuję to akurat tutaj na to nie zwróciłem uwagi. Yy, więc tak bym tu widział to, jeżeli chodzi o kontynuację wzrostów, no i zakładam generalnie wzrosty. <clears throat> Yy, przechodząc do scenariuszy, no to yy, longi powyżej strefy podażowej. U mnie to jest Wczorajsza górna banda i poprzednia banda tygodniowa, to jest taka troszeczkę szersza strefa. Jeżeli chodzi o i, i tu pewnie longi imbalance E T H. Jeżeli chodzi o sytuację, jeżeli wejdziemy w value wczorajsze, no to raczej bym unikał shortów.
No właśnie, bo to jest taki chyba Właśnie, bo to jest chyba taki dosyć e, mocno problematyczna sytuacja, jeżeli chodzi o, o aktualną sytuację, nie?
Mhm.
Co zrobić właśnie na powrocie ceny w strefę value wczorajszą, nie?
Teraz patrzę, że gdzieś tam jesteśmy na granicy. Wyszliśmy wyżej i wróciliśmy z powrotem gdzieś tam w value wczorajsze.
Mhm.
No zwracam na to uwagę, na tą strefę tygodniową, poprzedniego tygodnia, tą, tą bandę. No gdzieś tam wczoraj jakieś reakcje w tym poziomie były, były też na kwartalnym, także tutaj wąski zakres, tam zostaje już później kilkanaście punktów. Więc tutaj, no wiadomo, potem na sesji, teraz się mówi, że nie będę rozgrywał shortów, a potem wchodzi sesja i, i gdzieś tam są sytuacje, które gdzieś prowokują. Więc tutaj założyłem sobie, że no, shorty ewentualnie od tej górnej bandy, pod, znaczy od strefy podażowej, ale w jakimś takim wyjściu, zanegowaniu, cofnięciu.
Mhm.
A raczej takie zejście powolne i utrzymywanie się tak jak teraz.
Znaczy powiem ci, co mi, co mi na przykład tutaj...
To imbalance E T H się teraz tutaj rysuje, prawda?
No, no.
Teraz widać, że tutaj jakby value się dzisiejsze stworzyło powyżej. Można by próbować tutaj shorta i byłby jakiś ładny pullback i, i dobra reakcja na strefę i na dolną bandę yy, aktualnej strefy, nie?
Znaczy wiesz co, mi tutaj naj, najbardziej...
Ale raczej bym shortów unikał tutaj.
No, bo właśnie mi tutaj najbardziej, jeżeli chodzi o, o tę część, nie pasuje to, że generalnie nawet gdzieś tam wracając sobie w zakres tego wczorajszego value, czyli gdzieś tam schodząc poniżej tego powiedzmy czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, no to w tych okolicach już mamy to czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, kawałek niżej na trzydzieści siedem z kawałkiem mamy poprzedni y, górną bandę tygodniową, jeszcze trzy punkty niżej mamy, czy tam cztery punkty niżej mamy e, kwartalny, kolejne cztery punkty niżej mamy e, R T H dolną bandę, e, dwa punkty niżej mamy tygodniowy, no to jest aktualnie tak naprawdę wczorajsza, wczorajsza dolna banda. E, zaraz mamy jakieś jeszcze na dwadzieścia trzy e, to poor low, o którym mówiliśmy, dwadzieścia jeden to jest, e, to jest tygodniowe i tak naprawdę pomiędzy tym czterdzieści trzy a, a dwadzieścia jeden te, tych poziomów jest no, no dosyć mocno naćkane i, i, i obawiam się, że taki powrót gdzieś tam do tej strefy value e, może być mega, mega ciężki do rozegrania przez to, jak dużo różnego rodzaju punktów odniesienia gdzieś tutaj się znajduje i, i to może być droga, droga przez mękę i, i właśnie to jest takie, takie miejsce, które no, no mocno mi nie leży. No. Zastanawiam się w ogóle, jak, jak do tej sesji podchodzić. Wydaje mi się, że gdzieś tam patrząc na to e, aktualnie, to gdzieś tam idealnymi momentami do tego, żeby gdzieś tam próbować coś rozgrywać, to, to było się właśnie gdzieś utrzymanie tej ceny nad, nad czterdzieści, gdzieś z próbą podejścia wyżej, nie wiem, pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dwa, dajmy na to ten przedział, e, albo dopiero gdzieś to faktycznie wyjście poza zakres tej wczorajszej sesji i, i kontynuacja w dół e, na, na zejście i przetestowanie miesięcznego. Tutaj w tym przedziale to wydaje mi się, że, że może być mega ciężko jakieś dobre pozycje, nie?
No dokładnie tak, no nawet rozważałem te shorty, to chyba shorty tylko dobrze zajęte, czyli gdzieś tam <clears throat> najwyżej, naj, naj, najniżej od górnej strefy podażowej, no bo jak już gdzieś by się zajęło, to gdzieś niżej by zeszli i byłoby wejście gdzieś tam po tej tygodniowej, no to już to się tak wszystko zaczyna tam ściskać, że później, tak jak mówisz, to będzie droga przez mękę i, i balansowanie na stracie i na jakimś tam stop lossie, także no nie miałem za bardzo...
Znaczy tutaj też może być taki, też może być taki problem, że nawet jeżeli się tą pozycję uda złapać, postawisz, nie wiem, standardowego stopa i, i gdzieś tam będzie to szło, y, nawet jeżeli starczy ci, ci kontraktów na to, żeby redukować na, na wszystkich tych punktach odniesienia, bo ich jest sporo, no to się koniec końców okaże, że, że nie wiem, przesiedzisz w tej pozycji pół dnia, zejdą e, na sam dół, a, a, a w zysku będzie półtorej R, nie?
Mhm.
<laughs> No, tak naprawdę, no bo, no bo tyle tych punktów odniesienia i co chwilę jakieś scale-outy potencjalne i tak dalej, i tak dalej, się może okazać, że, e, że, że z takiego trade'u wysiedzianego i, i tak dalej ściągniesz, nie wiem, półtorej do maksymalnie dwóch, dwóch R, co może być już, e, no, trzeba było się mocno zastanowić, czy, czy jest sens w coś takiego się bawić, nie?
No dokładnie. No dla mnie największy problem to jest to, że zakładam to przed sesją, pytanie, czy utrzymam takie myślenie w trakcie sesji. I tutaj to byłoby ważniejsze niż jakby teraz zastanawianie się dokładnie, co będzie, bo też miałem z tym problem.
No, o, zgodnie, zgodnie z tym,
Widziałem, że tam no nie wygląda to jakoś obiecująco. Pytanie, czy to po prostu w trakcie sesji utrzymam, nie? Bardziej teraz na to zaczynam zwracać uwagę już niż sam fakt tego, jak ja się przygotuję, nie?
mm, no to pamiętaj też to, to co rozmawialiśmy przed chwilą na, na tych, na, na podsumowaniu, że no teraz jest ten moment, żeby przede wszystkim e, wrócić na, na odpowiednie tory w rozgrywaniu tego, co, co, co rozumiesz, co dobrze, co dobrze się sprawdzało, więc no jak, naj, jak najmniej e, głupich rzeczy i jak, naj, jak najwięcej siły i energii powinno pójść na to, żeby właśnie trzymać się, trzymać się założeń z prepa, nie? Najwyżej będziemy mocno bili po rękach, jak ten, jak zobaczymy, że bierzesz coś, czego nie powinieneś brać.
No dokładnie. <laughs> No dokładnie. To jest taki powrót, po-, człowiek chce wrócić, ale no ten powrót to wiadomo wiąże się z codziennym, codziennym mieleniem tego samego i błędów. Tak to wygląda i coś z tym liczy. O to tu chodzi.
No, ale tak jak mówię, yy, pamiętaj, gdzieś tam, może gdzieś tam będzie ci to rezonowało w głowie, to, to o czym rozmawialiśmy i łatwiej będzie się, się tego trzymać yy, i ten, i, i zobaczymy, jaki będzie tego, yy, jaki będzie tego efekt. Coś jeszcze byś dorzucił?
No sądzę, że nie.
No okej, Karol.
Tak jak mówiliście, nie? Ciężki temat.
No.
Ciężki temat. Jak do góry będziemy szli, to będzie spoko. Chociaż e, tu już patrzę na MenthorQ i no to tu jesteśmy na, na high volume level, nie? Tym e, ogólnym i tym dla zero D T, więc, więc powyżej tego, no to ten cel na siedem osiem,
W sensie, że teraz jesteśmy, yy, yy, jaki tam jest poziom? Jakbyś przypomniał?
już ci mówię, wiesz co, na I S-ie to jest cztery cztery i no i cztery siedem, nie? cztery osiem. No cztery osiem dla zero D T, więc no, no więc one oba są zagregowane, ale za to Move Max jest gdzieś tam właśnie na, na tej miesięcznej, nie?
A, czyli czterysta czterdzieści osiem, tak? Okej, okej.
Tylko pytanie, jak oni tam właśnie...
Okay. W sensie miesięcznej, w sensie V WAP-ie?
Nie, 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 na tym, na tym poprzednim miesiącu, nie? Bo ja tam mam główną podażową, a czy główną, no ten, ten powiedzmy cel dla tych longów potencjalnych powyżej głównej.
Hmm. Właśnie patrzyłem, patrzyłem, patrzyłem.
Poprzedni miesiąc dół.
Jest sześćdziesiąt osiem one day expected move max plus osiem to wychodzi na... No tak, na siedemdziesiąt sześć, na coś takiego, no masz rację.
No, no. I ten. Yy... A, no, no właśnie, no więc jak wejdziemy w tą pozytywną gamę, no to, to może nie być fajnie w tym siedzieć, nie? Yy...
Mhm.
Więc ciekawe, jak, to, jak, to, jak ten potencjalny long będzie wyglądał. Yy, Tym bardziej jeszcze gdzieś tu powyżej jest zaraz yy, value at high kompozytu, w którym się tak naprawdę znajdujemy, nie? Nie wiem, czy tam go wycinaliście już, czy nie, ale
No ja go wyciąłem, tam pięćdziesiąt osiem było, nie?
yy, no, no, ja, ja go tu jeszcze mam, więc yy, no mam go tutaj, bo to ta górna jego banda nie była jakoś tam mocno testowana, więc go tu zostawiłem i ten, zobaczymy.
Mhm. Mhm.
No, tu też coś tam z opcji jest, yy, jakiś duży strike, więc
No tak, bo tam jest ten, te pięćdziesiąt osiem, no to się idealnie pokrywa z tym, co jest na opcji, bo masz czterysta pięćdziesiąt plus osiem i pół, to masz pięćdziesiąt osiem i pół, więc idealnie w punkt tam też to wchodzi, nie?
no. No więc właśnie, więc no, to, więc yy, no ciekawe, jak ten trade w ogóle będzie wyglądał, jeżeli się już narysuje, to ciekawe, jak on będzie przebiegał, bo, yy, bo może być równie boleśnie jak, jak ten, jak ten, jak ten, który do dołu może być, nie? Więc
Mhm.
nie zapowiada się jakoś yy, mega, mega świetnie, nie? No chyba, że te dane, ale nie no, te dane w sumie nie są jakieś istotne, więc
No i też dopiero o szesnastej, nie? Znaczy to jest, trzeba, trzeba, trzeba pamiętać o tym, że tak naprawdę no, to jest też tydzień, tydzień danych, no bo e, w piątek mamy N F P, bo nowy, nowy miesiąc.
no właśnie.
E, Z tego co kojarzę, to e, P K B i, e, i A D P jest jutro.
E, a w czwartek? Coś było na czwartek? E, no tak, tam też widzę, że o czternastej trzydzieści są dane, e, P C E. E, więc no jest, jest na co czekać, więc możliwe, że te, ta dzisiejsza i wczorajsza sesja to są takie sesje trochę na, e, na przeczekanie, e, i, i gdzieś tam podejście pod, pod, tej jutrzej, pod tą jutrzejszą sesję, gdzie już będziemy mieli to A D P, będzie jakiś powiedzmy wgląd w to, jak, jak te, jak te dane mogą wyglądać w piątek na N F P i tak dalej, więc no, może być chop tak samo jak był wczoraj, tak i dzisiaj, więc trzeba będzie mocno, mocno uważać, ale to też może idąc tym tokiem myślenia, o którym mówimy ostatnio dosyć często, im bardziej, e, to wygląda słabo, jeżeli chodzi o jakieś klarowne, e, klarowną sytuację, tym, tym łatwiej to jest później w trakcie sesji, więc może też będzie dzisiaj tak samo. Cały czas się tego trzymam. <laughs>
O, no, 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 często ta logika jest słuszna, tylko później gorzej jak ten, jak ona się realizuje, takie nastawienie jest negatywne co do samego przebiegu, to te trady gdzieś tam są często mocno asekuracyjnie ten, nie?
No tak, tak.
No przynajmniej u mnie, no, mocno asekuracyjnie są zarządzane, więc więc jak, jakby nie było, to, to, to nie będzie jakoś świetnie prawdopodobnie.
No, będzie trzeba się na pewno mocno, mocno napocić, nie? No, szczególnie, no, ta, ta, tak jak wspomniałeś, nie? W dół jest na co patrzeć, w górę e, no też są jakieś punkty odniesienia, które trzeba będzie, e, będzie mocno, mocno rozważać i no i przede wszystkim mieć tak naprawdę oczy z tyłu głowy, jeżeli, e, będzie się, czy też z tyłu dookoła siebie i obserwować te potencjalne, e, punkty, o których teraz wspominaliśmy. Jeżeli będą jakieś reakcje, to będą, będą no, niezbędne scale-outy po to, żeby gdzieś tą, e, pozycją w odpowiedni sposób zarządzać. No i też na koniec dnia, jeżeli, e, przyjdzie co do czego, jeżeli będą jakieś pozycje i, i tych scale-outów będzie dużo, to też nie, nie złapać doła, jak się okaże, że pomimo tego, że został złapany ruch całkiem niezły, to przez te scale-outy weszło, nie wiem, jeden siedem, jeden osiem R, bo tak to może dzisiaj wyglądać koniec końców, nie?
No cóż, no, no takie życie, no. Nic nie zrobisz.
Nic nie zrobisz.
Ale y, y, bez wątpienia, y, tak jak i wczoraj, tak dzisiaj pewnie cierpliwość okaże się naj ten, naj, y, najcenniejszą z, z jakichś tam powiedzmy cnót na koniec dnia.
Pięknie powiedziane. <laughs>
Tak. <laughs>
Dobra, to coś jeszcze mamy? Dorzucilibyście? Czy tym piękną myślą Karola chyba możemy, e, podsumować to, to przygotowanie i, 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 i się nastroić już na, e, na otwarcie, tak mi się wydaje. Chyba że macie coś pilnego. No dobra, to co? E, to was nie męczę, niech wam ta myśl w głowach pozostanie i ten. I słyszymy się na otwarciu, także dzięki, do później. Narka.
No dzięki również, narka.